Drogi widzu, jeśli to oglądasz, zostaw łapkę w górę i suba. Bądź na bieżąco, najnowsze szoty, najnowsze informacje z świata farminga właśnie na tym kanale. Zostaw łapkę w górę i suba. Zapraszam do oglądania.
Co?
Robimy do PrzemsoNa. Zobaczymy, co u niego tam ciekawego słychać. Scrap Mechanic.
Mm, tutaj gdzieś to było, tutaj są te krzesła. Nie wiem, które będę używać, ale chyba te, te parkietowe są brzydsze, nie?
Ty, Kitty, a ty kurczę ten miałeś live'a robić?
Jutrzejszy live urodzinowy z czego? Farming, yy, The Forest,
Zapraszam do PrzemsoNa, wbijajcie i pozdro od mister
Ty miałeś tego grać?
Scrap i E T S.
Adamo piętnaście.
Wiesz, czyja to wina?
Adama?
Wiem, Kider, że ci się to z tym
No.
A co?
zrymowało, ale no wybacz.
A.
Nie.
Dobra,
Co nie wiem.
Prezydenta miała pykać.
stół, który wybieramy? No chyba ewidentnie wybieramy
No, nie dam kobiet.
No pograsz zaraz.
stół, nie wiem, oba są brzydkie.
<laughs> Dobra, jedziemy ogólnie do PrzemsoNa, bo już żeśmy tam wbili się na, na czaty, mordeczki.
Można jeszcze zrobić taki stół, czekajcie, czy można w miarę sobie to krzesełko podsunąć blisko? Chyba nie, dotąd można podsunąć. Krzesełko bardzo fajnie, bo można sobie usiąść.
Nie wiem, czy ten mafia ale się jednak odpala, no nie będę tutaj czekał do, że tak powiem, końca, bo z głodu zdechnę, że tak to się mówi.
Hmm. Te są brzydsze elementy. Yy, ale można je brzy-, Pozdro od Adamo! O, to jednak, jednak prawda, kurczę. Myślałem, że mnie tam fejkują, kurczę, no. Bo tyle to mam fake rajdów, że naprawdę masakra. Dzięki, Adamo, oczywiście.
Nie, teraz, teraz już nie jest fake.
Pozdrawiam cię tam miłego wieczoru. Dzięki za rajdzika.
Dzięki, dzięki.
I, i, i...
Przemson, pozdrawiamy serdecznie.
No i w sumie to tyle, tak?
To już nie jest fake.
Te, też gram w farminga. Halo, też gram w farminga. Skoro tutaj już jesteście, to, to też gram w farminga. Kurczę, ale mnie komar użar.
Jo.
U, użar mnie komar.
Akurat.
Dzięki, Adamo.
Nie ma problemu.
Zdążył odczytać.
Dość szybko nawet.
Które tutaj, moi drodzy, mam wybrać te krzesła? Halo, wybierzcie mi coś.
Fajnie, dobra.